Cześć, z tej strony Nadia. Dzisiaj będę zastąpiać Dorotę, bo ona poszła do toalety. Dzisiaj zrobimy sobie taki domek nad morzem i no. Najpierw zacznijmy od łazienki i chcę ją w takim trochę stylu morskim zrobić i no. Mam już kibel wybrany i chyba tą umywalkę od chyba SpongeBoba, czy od tam jakiegoś tego sobie ustawię. No. Jednak zmieniam, nie będzie to styl morski, tylko po prostu taki domek. Dobra, skończyłam już łazienkę, prezentuje się tak, później dodam jakieś lampy i tak dalej. Teraz przechodzę do sypialni, tu będzie moja sypialnia z takim balkonikiem i widokiem. Dobra, skończyłam już sypialnię, tak ona się prezentuje. Na balkoniku mamy leżaczek i fotel, można sobie posiedzieć i szafkę na ubrania. Teraz będę robiła kuchnię i jak się zmieści, to salon. Dobra, skończyłam już kuchnię i nie zmieściła się żadna kanapa, więc zrobiłam takie siedziska ze świeczkami. I jeszcze do blatu będę musiała dodać krzesła, ale to później, a teraz przechodzimy, tu zrobię mini salonik. A tu jeszcze zobaczymy. Zrobiłam taki zwykłą kanapę i to zrobimy jako salon, a teraz przechodzimy do tej części i mam pewien fajny pomysł. Dobra, skończyłam już tą strefę. Tu dodam jeszcze fontannę. Tutaj dodam dwa krzesełka. A tutaj mamy takiego chyba food trucka, strefę chillową i dodam jakieś piłeczki i dmuchańca do basenu. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę i subskrypcję Dorocie i napiszcie w komentarzu, żeby spędziła, żeby udało jej się załatwić na kiblu. Pa!